Ogłoszenia na temat zespołu. Cześć, mam na imię Wiktoria i chcę was i chcę wam powiedzieć, że będziemy miały, że mamy zespół taki i chcemy właśnie go wstawić na YouTube z koleżankami i żebyście nas oglądali w ogóle i żebyście to komentowali szczerze. I chcę wam powiedzieć, że żebyście w ogóle to oceniali ten, a jak wy powiecie, że wyszło to do bani, no to ja was rozumiem, macie inny gust, tak, ale my mamy też inny, więc nasz zespół będzie, a propos zespołu, nasz zespół będzie się nazywał Czadowe Dziewczyny i będą tam Roxana Dąbrowa, Patrycja Perskiewicz, ja, Roxana Miszczyk, Roxana Dąbrowa i Ala Sikora. Więc proszę was, oglądajcie nas i życzę miłego dnia. Dzięki i oglądajcie nas, proszę.